Witam Was na schodach prowadzących do sypialni w apartamencie Szczęśliwicka. Powiem Wam, że te schody były w zasadzie jednym z najważniejszych elementów, które zadecydowały o tym, że kupiliśmy to mieszkanie. Ja uwielbiam takie, wiecie, wielopoziomowe właśnie przestrzenie. Lubię mieszkania, w których coś się dzieje, które są nietypowe, które mają swoje własne klatki schodowe albo w ogóle to coś. I to mieszkanie właśnie ze względu na te dwa poziomy według mnie miało to coś. A za chwilkę zabiorę Was do sypialni, do której właśnie prowadzą te magiczne schody. Zapraszam Was do oazy szczęśliwości, czyli do sypialni w apartamencie Szczęśliwicka. To jest naprawdę cudownej urody pokoik z wielu <laughs> powodów, ale jednym z takich moich ukochanych miejsc w tym, w tej sypialni jest okno. Ponieważ jesteśmy na podniesionym poziomie, to okno nie znajduje się wyżej, tylko w zasadzie kończy się z linią podłogi. No i można byłoby powiedzieć, że nie jest to atut, tylko jest to słaby punkt tego pomieszczenia. Natomiast wpadłam na pomysł taki, żeby całe to okno dookoła wyłożyć drewnem i stworzyć takie miejsce do odpoczynku, do tego, żeby sobie tam posiedzieć z książką, stworzyć po prostu takie legowisko. I z czegoś, co wydawałoby się, że może nie jest mocnym punktem, stworzyliśmy ogromny atut i takie naprawdę moje ukochane miejsce w tym, w tej sypialni. Jeżeli chodzi o łóżko, łóżko zostało zrobione na zamówienie, ponieważ bardzo zależało nam na tym, żeby było wykonane z tkaniny podobnej do tego, które jest, z którego jest wykonana sofa w salonie, czyli takiej tkaniny lniano-podobnej. I ja Was też zachęcam do tego, żeby traktować łóżko również jako formę takiej zabawy artystycznej, żeby po wstaniu z łóżka ubrać je w poduchy. Ja wiem, że to jest dodatkowe pięć minut pracy, ale uwierzcie mi, przynajmniej z mojego punktu widzenia, że powrót do sypialni, w której mamy pięknie posłane łóżko, jest dużo bardziej przyjemny.
A jeśli macie troszkę więcej miejsca przed Waszym łóżkiem, to bardzo zachęcam Was do tego, żeby pobawić się trochę też tym dodatkowym miejscem i możecie sobie postawić przed łóżkiem albo właśnie taką drewnianą ławeczkę, albo siedzisko, albo pufę. Wszystko zależy oczywiście, w jakim klimacie jest ta Wasza sypialnia, ale jest to takie dodatkowe miejsce, na którym można odłożyć poduchy właśnie, które, yy, którymi zaścielicie łóżko o poranku. Więc jeżeli macie tylko taką opcję, wykorzystajcie to. Teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, czy kinkiety przy łóżku, czy zwisy. No i tutaj pewnie wiele zależy od tego, jakie macie nawyki. Jeżeli dużo czytacie wieczorami, no to pewnie kinkiety sprawdzą się dużo lepiej. Ale jeżeli ym, bardzo chcielibyście mieć ozdobne światło w formie właśnie takich lamp y, wiszących, nie musicie z nich rezygnować. Możecie po prostu wtedy kupić sobie dodatkowe oświetlenie tylko przeznaczone do czytania. I e, chciałam Wam tutaj zwrócić uwagę na taki jeden detal. Po pierwsze, nie mamy typowych szafek nocnych, tylko znalazły się tutaj stoliki. Ja lubię takie rozwiązania, bo uważam, że jeżeli mamy dużo szuflad w tych szafkach, to trzymamy w nich niepotrzebne rzeczy, a w miejscu, w którym odpoczywamy, jednak potrzebna jest przestrzeń taka, wiecie, do oddychania. A druga kwestia jest taka, że te stoliki mają przepięknie rzeźbiony blat i w momencie, kiedy, szczególnie wieczorami to widać, mamy tą lampę wiszącą bardzo nisko, ona przepięknie eksponuje te rzeźbienia i to daje no, taki smaczek, taki efekt, który jest naprawdę unikatowy. Więc zachęcam Was do takich rozwiązań, takich zabaw i ze światłem, i z, z formami, które po prostu znajdują się obok Was. A ja zapraszam na poranną kawę.